Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto kokosowo-brzoskwiniowe. Składniki jak zawsze w opisie. Zaczynamy od przygotowania spodu ciasta. Do miski miksera dajemy masło i ucieramy razem z cukrem. Do utartego masła dodajemy pojedynczo jajka. Po chwili dodajemy kokos oraz zmielone migdały. Proszek do pieczenia mieszamy razem z mąką i dodajemy do masy. Wymieszaną masę przelewamy do formy i pieczemy w 180 stopniach góra i dół przez jakieś 20 do 25 minut. Teraz zajmiemy się kremem kokosowym. Żelatynę moczymy w zimnej wodzie. Mleko kokosowe musimy zagotować i rozpuszczamy w nim białą czekoladę. Do ciepłej jeszcze masy dodajemy żelatynę. Odstawiamy na bok do całkowitego ostygnięcia. Teraz ubijamy śmietanę kremówkę na sztywno i dodajemy do niej wystygniętą już masę czekoladową. Wszystko dokładnie miksujemy. Śmietanę wykładamy na wystygnięty spód i wkładamy do lodówki. Na koniec w 3/4 szklanki gorącej wody rozpuszczamy jedną galaretkę cytrynową. Brzoskwinie dokładnie blendujemy i dodajemy do nich galaretkę. Gdy galaretka zacznie tężeć, wylewamy na krem kokosowy i wkładamy najlepiej na całą noc do lodówki.
Teraz pokażę Wam jeszcze szybko, jak zrobiłam te plastry miodu do dekoracji ciasta. A więc potrzebujemy tylko folię z bąbelkami powietrza, białą czekoladę, którą roztapiamy, wylewamy na folię, rozsmarowywujemy dokładnie, nie za cienko, żeby nam nie popękała i zostawiamy, żeby znowu stwardniała. Potem łamiemy na kawałeczki i dekorujemy nimi ciasto.